No siema, siema, witam was serdecznie na moim kanale, ja jestem Ardal, a to jest kolejny odcinek z Dying Light 2. Nie będę niepotrzebnie przeciągać, zachęcam was serdecznie do dawania łapy w górę, do pisania komentarzy pod filmikiem, zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych, by ten kanał subowali, no i życzę wam miłego oglądania. Jedziemy. Najpierw się prześpimy do dnia, bo jeżeli to możliwe, nie mam zamiaru w nocy biegać na razie. Mamy ranek. Idziemy pogadać z Hakonem.
Co się stało?
Ach, skrzynia mi spadła na stopę.
Wiesz, że tu nie płacą za nadgodziny, co?
Wszystko jedno. Potrzebuję tych pieniędzy.
Tu jest jedna zasada. Im więcej.
Aitor chce, bym znalazł mordercę Lukasa. Tylko wtedy wpuści mnie do centrum.
Wyręcza się tobą? To było do przewidzenia.
Radził zacząć od bazaru.
<laughs> Nie głupie. Bazarianie nie znoszą espeków. Na bazarze liczą się dwie osoby. Jedna to Karl, ten kaznodzieja.
To wiem. A ta druga?
Sophie, jego prawa ręka. Temperuje co bardziej niepokorne duszyczki. Pomaga zachować kontrolę. Jest też cwaniak, miejscowy gangster. Dużo wie o tym, co i jak. I o bandytach Joe'ego. Ale oni boją się SP.
Dobra, pogadam z Sofii, ty zajmij się Karlem. Chyba że wolisz dziewczynę.
Sophie? <laughs> Nie jest w moim typie. A jaka jest uparta, rany. Zobaczysz.
Okej.
Podobno był jakiś przełom w śledztwie. Aitor znalazł broń Lukasa.
300 metrów. No to biegniemy.
Tam jest coś cennego, ale... No tak.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Gdy doliczę do 10, masz tu przyjść. O, słyszycie to?
O.
Już po tobie! Lepiej mnie nie... I co powiesz teraz, draniu? Przygotuj się! Mam tu ciebie, dupku!
Sporo ich tutaj. Okej. Dobra.
Że się nie ukryjesz przed SPK-ami.
Coś jest tutaj nie tak. Lepiej natychmiast stamtąd wyłaź.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Widocznie przez tunel też się nie przejdzie. Aitor więzi nas w naszych własnych domach.
Dowód na to, że nikt nie jest bezpieczny.
Okej, jesteśmy.
A nie przestrzeń na cały cholerny
Są tu zamknięte?
Skąd mogłem wiedzieć, że mają
Może to właśnie
Czemu wejście na bazar pozamykamy?
Jutro będę wykańczać trupy. Ktoś musi załatwić gryzonie, które szwędają się po bazarze po zmroku.
Jak skończy się woda, wszyscy będziemy mieć przejebane, especy i cywile.
Jak ja mam tam wejść?
Postawiłeś już szklarnię?
O, tylko tędy.
Znalazłeś coś dla siebie?
Ej, coś ty kurwa za jeden.
Spokojnie, szefie, to nie Espek.
Skąd niby wiesz? Bez przerwy się tu kręcą.
Jest z zewnątrz, to ten pielgrzym.
Co? Przyszedł zza murów? O kurwa. Nie wiem, czego tu szukasz, ale pilnuj się, pielgrzymie. I trzymaj się z dala od SP. Nie są niczyimi przyjaciółmi.
Tym razem z biomarkerem.
Karl kazał cię przyprowadzić, jak się pokażesz. Chce się przedstawić.
Miła odmiana po próbie powieszenia mnie.
Pamiętajcie, ludzkość stworzyła cywilizację, która okazała się kolosem na glinianych nogach. Nie powielajmy tych błędów.
Nie chciał tego, musiał. Stanowiłeś zagrożenie dla wszystkich.
No jasne.
Nie słuchajcie ideologii głupców nawołujących do odbudowy. Nie będzie żadnej odbudowy. Kto by pomyślał? Pielgrzym na bazarze. Witaj.
Tak, nadal żyję, pomimo twoich wysiłków.
Widzę, że chowasz urazę, ale zrozumiałbyś, gdybyś był na moim miejscu. Odpowiadamy za bezpieczeństwo naszej społeczności. Traktujemy to poważnie. Dlatego zrobiliśmy, co zrobiliśmy. Mam nadzieję, że nam wybaczysz. A teraz powiedz mi, jak się mają sprawy poza murami miasta?
Chcesz tylko ze mną poplotkować?
Nie, ale przyszedłeś z zewnątrz i wałęsasz się wśród mojego statka. Wyjaśnijmy sobie coś. Muszę wiedzieć, czy jesteś owcą, czy wilkiem. To jak?
Nie podoba mi się ta metafora.
Ach, tak, rozumiem. Pielgrzymi nie są ludźmi metafor ani poezji. To ludzie czynu.
Ta, co do czynów. Szukam Sofii.
Czyżby? W jakim celu?
Mam dla niej paczkę.
Nie, nie masz.
Słucham?
Sophie nie zna nikogo poza Villedor. Urodziła się i wychowała tutaj. Pewnie dlatego tak jej zależy na tym miejscu. Bardzo mi pomaga. Jeśli nie jest to paczka z drugiej strony ulicy, to blefujesz.
Kto mówi, że blefuję?
Ja. To oczywiste. Ale niech będzie, powiem ci, gdzie jest. A wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Bo czegokolwiek chcesz, nawet jeśli masz złe zamiary, ona sobie z tobą poradzi. My sobie z tobą poradzimy. Tak samo jak wcześniej, pielgrzymie. Idź tam, zobaczysz wielkiego gościa. To Herman, ochroniarz Sofii. Powinna być w pobliżu.
Dzięki. To nie było takie trudne.
Nie okłamuj mnie więcej, pielgrzymie. Ja jestem z tobą szczery, prawda? Chcę tylko, żebyś odwzajemnił uprzejmość.
Każdemu powtarzam, że musimy szykować się na zimę.
Aha, czyli to jest Sophie.
Sophie, porozmawiamy?
Herman, nie rób mu krzywdy. Pozwól mu mówić.
Jestem...
Aiden. Jesteś tym nowo przybyłym pielgrzymem.
No, jesteś na bieżąco.
Muszę mieć. Odpowiadam tu za bezpieczeństwo. Zresztą po wczorajszym każdy o tobie słyszał.
Szukam roboty. Słyszałaś może o jakiejś?
Tutaj się mówią, że bywasz przydatny. Wolę przekonać się sama. Może mała przysługa na początek?
Co proponujesz?
Odwiedź któregoś z rzemieślników. Alberto albo Vincenzo. Obaj znają drogę do najczystszych kryształów. Potrzebuję ich do pewnej transakcji.
Do pewnej transakcji? Powinienem coś wiedzieć?
Jak mawia Karl, ciekawość to pierwszy stopień do piekła.
<laughs> Wierzysz w to?
Wierzę, że lepiej nie ufać obcym. A ty jesteś obcy. Przynajmniej na razie. Dowiedz się, gdzie są kryształy i wtedy zastanowimy się, co dalej.
Alberto i Vincenzo? Powiedz coś więcej.
Ojciec i syn. Stary Alberto nie umie się wysłowić. Przed godziną 0 miał warsztat i kupę forsy. Vincenzo, jego syn, jest z kolei nieśmiały. Ale obaj mają fach w ręku. Dasz im gumę i sprężynę, to zrobią ci zegarek.
Powiedziałaś, że odpowiadasz za bezpieczeństwo. W jakim sensie?
W takim, że rozwalę łeb każdemu SPK-owi, który zagrozi społeczności wolnych obywateli.
O, ze słów Karla wywnioskowałem, że jesteście pacyfistami.
Staramy się zmienić dawny porządek świata i zapoczątkować nową erę. To prawdziwa rewolucja. A każda rewolucja potrzebuje dwóch rzeczy. Ideologii i zbrojnego ramienia, które ją wprowadzi.
Te kryształy, o co tyle krzyku?
Są produktem ubocznym, powstałym po chemicznych bombardowaniach miasta. Ludzie wierzą, że infekcja postępuje wolniej, jeśli nosi się je przy sobie. Ja nie bardzo w to wierzę, ale próbować warto.
To dlatego są dla was tak istotne.
Jest wiele innych powodów. Ciężko je zdobyć, trudno zniszczyć i łatwo dostać obsesji na ich punkcie, bo ślicznie błyszczą, co nie? Ale przede wszystkim to coś namacalnego. Dużo bardziej niż kawałek papieru czy stary banknot. Dlatego są tak cholernie drogie.
Dobra, pogadam z którymś z rzemieślników.
Powinni być na bazarze. Spisz się, to pomyślimy o większych zadaniach.
Okej.
Ej, ty! Tak, ty.
Brat radzi mi rośliny lecznicze, ale wolę zostać przy...
Kiedyś tu miałem wielki, ogromny, no ten,
Warsztat, tato.
Tak, warsztat.
I gdzie on jest? Nie
Kiedy ginie ktoś z nas, ledwie to dostrzegają. Ale jak ginie ich dowódca, wywracają to miejsce do góry nogami.
Świetlik ufiał. Wspomagasz wydolności, większa wytrzymałość.
widzę go tutaj.
Wyglądasz na kogoś, kto ceni jakość.
Ja chcę z nim porozmawiać, nie handlować.
Przychodzę od Sofii. Podobno wiesz, gdzie mogą zdobyć kryształy.
Co do kurwy. Przysłała tu już jednego
Debila? Kogo?
takiego jednego swojego brata, no.
Jak mu tam było?
Barney. Jej brat to Barney. I pytał się o to samo, o ciemną strefę z kryształami.
Nic o tym nie wiem. Gdzie jest ta ciemna strefa?
Ze 100, 100, 120, 100.
Tato, mogę powiedzieć?
Proszę.
100 metrów od stacji metra. Jest tam duży znak. Fashion Store. A po drugiej stronie ulicy stoi wiatrak.
Dzięki.
Witam drogiego klienta.
Człowieku, ale chce mi się pić.
Ej, ty. Jestem Damien.
Aiden.
Jesteś tu nowy, nie?
Co to ma za znaczenie?
Szczycę się tym, że znam to już wszystkich, ale ciebie nie widziałem.
Może dlatego, że jestem w mieście od niedawna.
Serio? Wow. <laughs> Szacun. Podobno za murami jest prawdziwa rzeźnia.
To coś zmienia w kwestii pracy?
Nie, przyjacielu. Tylko badam grunt. Jak na razie jest nieźle. Co do zlecenia, przede wszystkim będzie tu wymagana pewna <laughs> dyskrecja. Ta robota to sprawa moich wspólników. I tylko ich, nikogo innego. Spotkaj się z nimi w zachodniej części Quarry End. Wszystko ci powiedzą.
Czy jakieś pomocne?
Rozumiem. Zgłoszę się do nich.
Nie każ im czekać. Nie patrz tak na mnie, tylko przekazuję informacje. Tak między nami. Nie
No? No? Co znalazłeś?
Znam już miejsce, ale powiedzieli mi, że twój brat już o nie pytał.
Herman, sprawdź, czy Barney włączył radio. Barney? Odpowiedz. Barney! Cholera. To dlatego się wyłączył. Chce znaleźć kryształy na własną rękę. I pewnie znowu włoży kij w szprychy.
Rozumiem, że to nie pierwszy raz.
Nie. Zawsze na siłę chce się wykazać. Ostatnim razem został ranny. Nawet całkiem niedawno. Jebany gówniarz! Zabiję go! Zabiję!
Jak Barney się zranił?
Nie chciał mi powiedzieć. Moim zdaniem to robota espeków.
Twój brat nie jest z tobą szczery?
To nie twoja sprawa. Barney, odpowiedz mi. Szlag by to trafił. Jeżeli polazł tam w takim stanie, to już po nim.
Mogę spróbować go znaleźć.
Ty?
Byłem już w ciemnej strefie, w szpitalu GRE.
W szpitalu St. Joseph? Serio? Jeśli go uratujesz, nie będziesz żałował. Mamy trochę czasu. Barney pewnie poczeka do zmierzchu. Włażenie do ciemnej strefy za dnia to samobójstwo. Przyprowadź go w jednym kawałku.
Postaram się.
Powodzenia.
Czyli muszę pójść nocą znowu. Ech. Podczas eksploracji miasta napotka postać oznaczonej ikoną Przeanalizowana nocne opowieści. Misja, którą najlepiej wykonać nocą. Wejść w interakcję z postacią przytrzymaj T, by zmienić porę dnia na noc, dzięki czemu misja będzie mogła rozpocząć się natychmiast.
Dlaczego zawsze musi być taki uparty?
Ale, moi drodzy widzowie, to już będzie w kolejnym odcinku. Jeżeli ten się wam podobał, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam was do pisania komentarzy pod filmikiem, zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych, by ten kanał subowali. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!